Hej! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Wędrując przez Hoenn. W odcinku pod tytułem Mocny Mistrz. Dlaczego Mocny Mistrz? Bo w tym odcinku nasz Nosepass zdobędzie mistrzostwo w kategorii Tough, czyli mocnej. Więc co tu będę dużo mówił? Zaczynajmy odcinek. Ostatnio zakończyliśmy grę w hali kontestów. Tak, i poza wizją mój Nosepass zdobył już mistrzostwo w kategorii... Znaczy, mistrzostwo. Po prostu wygrał w Super Randze w kategorii Tough. No i teraz będę brał udział w kategorii Hyper... Znaczy, no, w randze Hyper. Ale żeby to zrobić, muszę troszeczkę podciągnąć kondycję mojemu Nosepassowi i w tym celu połączę się znów z Terem, żeby pomiksować troszeczkę jagód. Więc po prostu nie będę tego nagrywał. Cięcie. No i naszemu Nosepassowi dałem już zmiksowane wcześniej pokebloki i kondycja podskoczyła mu całkiem nieźle. No już ma praktycznie całą w kategorii Tough. Więc powinien sobie bez problemu poradzić w konteście w kategorii, znaczy w Hyper Randze i mylą się te rangi z kategorią. No ale dobra, zacznijmy kontesta. <clears throat> Hyper Ranga w kategorii Toughness. Dobra, Nosepass. Mam nadzieję, że ci się uda. Kombinacji ataków nie zmieniałem, bo moim zdaniem jest to chyba jedna z najlepszych możliwych. Ewentualnie by mógł mieć jakiś Double Edge lub Takedown, atak, który jest wysoko punktowany, ale Takedowna chyba nie poznaję, a Double Edge'a wolałbym sobie zostawić na innego Pokemona, bo przez nauczenie... Znaczy Double Edge'a możemy nauczyć się w Sootopolis, w centrum Pokemon, od pewnej dziewczyny. Tak, i dość ciekawe Pokemony biorą tutaj udział. Exeggutor, który nawet nie jest z Hoenn. Ale nasz Nosepass chyba nie podobał się najbardziej publiczności. No niestety. No dobra, zaczynajmy kontesta. Bo już naprawdę denerwujące jest trochę to gadanie. Ło, jesteśmy ostatni? No nie no, nie może być. I rozsądne by było użycie Rock Throwa, ale nie mam pojęcia, co Exeggutor może zrobić. Tak, i Hitmonlee użył ataku Revenge, który sprawi, że będzie czwarty w następnej turze. Czyli ostatni. Tak, Lairon użył Harden. Exeggutor mam nadzieję, że nie zrobi Skill Swamp. Bo wiem, że to potrafi, ale może jednak nie.
Wiem, że też Egg Bomb zna. Nie no, Skill Swap. Niech to. To było w Smarcie. Nie, to nie było w Smarcie. No w każdym razie nie było w Tough. I nie dostaniemy dodatkowych punktów. No niestety. Haj, haj. Tak, i jestem przedostatni. Teraz pewnie Egg Bomb. Jakby żeby inaczej. Lairon zapewne Takedown. I zdobędzie wszystkie możliwe punkty i już nie wiem, czy wygram tego kontesta. Tak, Takedown i Double Edge są bardzo wysoko punktowane. Właściwie jedne z najbardziej punktowanych ataków. Aż za 6 punktów. A to za... A, dodatkowe punkty za Hardena wcześniej. I już maksymalna możliwa ilość punktów. Dlatego właśnie chciałem nauczyć mojego Nosepassa jakiegoś takedowna czy Double Edge'a. No ale niestety. Double Edge'a mi szkoda, a takedowna niestety, no nie muszę poznać. Przynajmniej pasować by może pasował pod takedowna, ale... No i teraz Focus Energy. Obniża punkty przeciwnikom, a mi nie. Tak, no i nadal jesteśmy trzeci. Tak, no to teraz użyjmy takla. Czyli Lairon stosuje podobnej strategii jak ja, tylko że trochę lepszej. Można by powiedzieć. Stamp. No dość niedużo punktowany atak, ale może obniżyć przeciwnikowi ilość punktów. Tak, ja dostaję 9 punktów za udanego kombosa. A za to Hitmon i pewnie znowu użyję Revenge i... Mega Kick. Punktowany za 4. Plus chyba dodatkowe 4 za Focus Energy, ale to był cool. Więc... Aj, znowu zdobędzie całą masę punktów ten Lairon. Niech to. Ajajaj. Tak, plus dodatkowe 4, plus aplauz i... Jednak nie wygramy tego kontesta. To jest raczej więcej niż pewne.
Tak, Rock Throw całkiem ładnie zadziałał, ale niestety to jest zbyt mało. No cóż, wygląda na to, że chyba będę musiał przejść tego kontesta poza wizją. No cóż, trudno się mówi. Ha, jeszcze punkty obniżą. Świetnie. Ach. A Executor Skills One. Ha, też nieźle. No i ostatnia kolejka. Pozostaje mi tylko zrobić... A spróbujmy bloka. Wiem, że już i tak zbyt wiele nie zdziałam, ale przynajmniej może zostanę na drugim miejscu, jeżeli przeciwnicy zostaną zestresowani. Może się uda. Jak widzimy, blok działa na przeciwnikach, ale czy zablokuje ich? Executora nie, Hitmonleego też nie. No niestety. Był tak atak z cute i nie podziałało za dobrze. Niestety, powtórka. -2. A co zrobi Hitmonlee? Mega Kick za 8. Właściwie to combo z Mega Kickiem i Focus Energy nie jest wcale takie złe. No i nawet nie będziemy drudzy, a trzeci. No po prostu super. No cóż, ja myślę, że jeszcze troszeczkę bym podrajsował kondycję mojemu Nosepassowi i wtedy byśmy mogli się zastanowić nad udziałem w tym konteście. No cóż, niektórzy mają 5, ja mam 4 gwiazdki. No i praktycznie tylko nad Executorem będziemy prowadzić. Tak, trzecie miejsce. Może gdyby blok poskutkował lepiej, wtedy bym miał może i drugie, ale no niestety. Jak to się mówi, czasem z górki, czasem pod górkę.
Tym razem chyba było po to. Ach, no dobra. Może spróbuję szczęścia w kolejnym konteście, więc... Ale oczywiście już nie będę go nagrywał, zostawię sobie czas filmu na Master Rangę, więc cięcie. No i wygrałem kontesta bez praktycznie podciągania kondycji. No i w zasadzie bardzo dobrze. No. I teraz jeszcze muszę dorobić sobie kilka pokebloków, żeby móc startować w kategorii Master Rank. A więc znowu cięcie. No i już namiksowałem trochę pokebloków, rozdałem je moim Pokemonom i teraz mojemu Nosepassowi. No i teraz ma już maksymalną kondycję w Toughness. Więc teraz możemy brać udział w kontestach z Master Ranki. A i zła kategoria. Ach, jak ja nie lubię źle wybrać. Musimy wybierać wszystko od nowa. Tak, i Nosepass. Powodzenia, na pewno się nam przyda. I zaczynajmy kontesta. Kto w nim weźmie udział? Porygon. O dziwnej ksywie Gonpor. Slowking. Slowgo. Sharpedo. O ksywie Pidos. I mój Nosepass. Właściwie moja Nosepass, bo to jest ona. Chyba. No ale cóż, w każdym razie zaczynajmy tego kontesta wreszcie. No. No. No, dobra. I startujemy z pierwszej pozycji, więc jesteśmy najlepsi. Wow. Niesamowite. No dobra. Zaczynajmy standardowo od Hardena. No najlepszy chyba byłby atak na początek. No ciekawe, czy Master Randze uda nam się przejść za pierwszym razem. Jak dotąd nam się udawało. Focus Punch. No cóż. Ale to jeszcze nie jest przesądzone, że będę ostatni, bo Slowgo będzie ostatni. Gonpor używa Conversion 2, który niestety nie był tough, tylko Beauty. A Pidos. Co zrobi Pidos? Aj, take down. Tego się obawiałem. A cóż, nie muszę być ostatni. Znaczy pierwszy, żeby dobrze mi szło. Aczkolwiek dobrze by było. Ale dobra.
Więc użyjmy Tackle, który będzie wzmocniony. A i Switcher. Czy to przypadkiem nie... Uff, nie. Tylko to była tak cute. Już miałem nadzieję, już bałem się, że będzie... To zestresuje mojego Nosepass. Moją Nosepass, ale na szczęście nie. No i tak, zdobywamy całkiem przyzwoitą liczbę punktów. Gonpor używa Return za aż jeden punkt. A Slowgo, co zrobi Slowgo? Slowgo może użyć Fast Save. A czy to był Tough? Nie. Tak, i teraz... Tak, teraz to już dla mnie chyba nie będzie miało większej różnicy, który będę. Ale jeżeli będę teraz drugi, Pilos zapewne użyje Take Down. Ja użyję Rock Throwa i zdobędę całkiem przyzwoitą liczbę punktów. Więc z jednej strony nie jest źle. A jeżeli teraz Slowgo użyje Focus Punch, a i zgarnie wszystkie punkty. Aj, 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 się narobiło. Zaraz mogę stracić pozycję. Tak, 3 punkty plus 6 dodatkowych. No ale zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo. Recital. To chyba będzie... A nie, to był w kategorii Smart Attack. Ale. No cóż, nie wiem, czy wygram tego kontesta, nie wiem, nie wiem. A i znowu ten Switcher. No nie wiem, już nie mam pewności, czy wygram tego kontesta, raczej nie. A i będę musiał przechodzić go jeszcze raz, niech to. Kilkakrotne przechodzenie kontestów jest naprawdę bardzo nudne. Chyba że wam dobrze idzie. Ach, ten Sharpedo.
No dobra, ostatnia kolejka i wątpię, żeby mi się udało cokolwiek zrobić. Czyli będę drugi. Nie, szkoda. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda, bo będę musiał kontesta przechodzić jeszcze raz. Już naprawdę, wierzcie mi, mam powoli dosyć tych kontestów. Jakby mi jakiś crowd going się trafił, a niestety nie trafił się żaden. Byłoby fajnie. No i kto wygra? Kto będzie drugi, kto będzie trzeci? Chyba ja będę drugi, ale... No zobaczymy, zobaczymy dokładniej. O, jasne. W punktach na pewno już nie wygram. Więc mamy już pewne drugie miejsce. Chociaż... Wow! Udało nam się! Jakim cudem? No cóż, jednak kondycja robi swoje i myślałem, że już nam się nie uda, a jednak się udało! I nie będę się musiał przechodzić kontesta jeszcze raz. Jest! No i nasz Nosepass wygrywa, zdobywając już czwarte odznaczenie. I być może zaraz zostanie piąte. No, dobra. Tak, i idzie nasze piąte odznaczenie. Gratulacje, namalowałem twojego Pokemona na uczczenie twojego zwycięstwa. Jego zwycięstwa. Cóż, twojemu Pokemonowi poszło świetnie na tym konteście, więc postanowiłem namalować go lepiej niż zazwyczaj. Spójrz. Tak, i na ładnym czarno-białym tle mamy naszego Nosepass. Co ty myślisz?
No dobra. Tak, daj go do muzeum. To jest jeden z naszych głównych celów póki co. Tak, i ostatnie oznaczenie. No to nasz Nosepass ma już piąte oznaczenie. Tak, do zobaczenia. No i w sumie, korzystając z okazji, może podejdźmy sobie do muzeum, żeby tam zobaczyć naszą galerię, naszą wystawę dzięki... Albo na wystawę dzięki... która istnieje dzięki nam. O tak powiem. Tak, i mamy już tutaj dwa obrazy. No i już tutaj nawet ktoś jest. Nie było mnie tutaj, kiedy pojawiły się te nowe obrazy i zaskoczyły mnie. Chciałbym, żeby ktoś kiedyś namalował tak ładnie mojego Pokemona. Tak, i nasze piękne Pokemony są już tutaj. Nasz kochany Spell i nasz twardziel, a właściwie twardzielka Nosepass. Tak, ale zostały nam jeszcze trzy wolne miejsca, które musimy wypełnić. Bo zostały nam jeszcze trzy kategorie. Coolness, Smartness i Cuteness. Oczywiście do tych trzech kategorii będę musiał nałapać odpowiednie do nich Pokemony. Ach, no dobra, ale to by było wszystko w tym odcinku, więc zapiszmy grę i zobaczmy, co nas czeka w kolejnym odcinku serii Wędrując przez Hoenn. W następnym odcinku udamy się do pary opiekunów, aby tam dać dwa moje Pokemony, jakimi będą Marill i Azumarill. I jak się później okaże, dostaniemy z tego związku jajo. I nie tylko jedno, bo nawet dwa jaja, z których wyklują się dość ciekawe i nowe Pokemony, które nie jest tak łatwo zdobyć. Przynajmniej jak się nie wie, jak je zdobyć. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc żegnam się z wami. To cześć.